Ściągnijmy tego na parę roku w sumie moda.
Nie.
Czemu?
Nie chcę budować domku, po czym przyjdzie tornado w jesieni.
Ale nie takie, na parę roku to po prostu, żeby się zmieniało na zimę, jesień i lato.
No. To jest też chujowe, bo nie będziesz miał jedzenia.
Mhm.
No tam przesadzasz.
Nie przesadzam.
Mi ta biedna skibka chleba wystarczy na wszystkie parę roku.
Dobra, zabiłem Endermana 3 hity z żelaznego miecza.
Właśnie. Dawid, tak przy okazji, nie?
Uju.
To będzie, to jeszcze jakbyś znalazł takiego, co siodła traduje, za siodła coś traduje, nie?
O! To było OP.
Chyba raczej nie.
Ale nie pamiętam, jaka praca się zajmuje skórą. Albo blacksmith.
Wiem, czekaj, nie, czekaj. To był ten, od zbroi. To...
Ten, ale od tych skórzanych zbroi właśnie, nie? Od Cauldron.
Tak. No.
Ale jak to, z jakiego on się bierze tego?
No Cauldron.
A co wyście tu, co wy odbudowujecie te ruiny?
Tak, ale z jakiego przedmiotu on się bierze tą pracę?
No, normalnie. No Cauldron! Kocioł!
Jak ty...
To wiecie co? To trzeba tutaj poczyścić trochę, nie?
A! Kocioł?
Bo tutaj były te.
Kocioł!
Na serio?
Tutaj
Kocioł?
No.
trzeba tutaj troszeczkę poczyścić, bo tutaj, chopie, no troszeczkę kurwa brudno, nie?
W sensie, my ten most i tak dalej chcemy tam zostawić, bo to fajny vibe daje.
No.
Czekaj, gdzie wy tu... Jaki kurwa most?
Tylko nie wiem...
Most. W sensie, kurwa,
Most.
No mech.
mech, tak.
A! O, jest ten, enchant, nice.
Ta, no, przyniosłem go.
Skrzynka Pedro, co w tym jest? Smithing template, okej.
No już chcę mnie okradać, nie?
No co kurwa, sprawdzam, co jest po skrzynkach.
<laughs>
A.
O, 5 diamentów, to sobie zrobię kill off.
To wariata, co nie?
Czyje to są diamenty? Nie wiem.
Moje, spierdalaj od nich!
Nasze. Nasze.
<laughs> Au! Widzisz, dlatego ja trzymam swoje diamenty w plecaku, nie?
Nie no, Dawidku, zdasz te 3 diamenty.
Wiedziałem, że tak się stanie.
No jak mi tu przyprowadzić jebanego villagera, nie? Jakiegoś.
Heee, to śmiesznie jest.
Kolejnego? Co się stało
Chuj.
O, tu siedzi.
z tymi dwoma?
Bo oni są, tylko kolejną pracę próbuję zdobyć. Dla nich.
Ja pierdolę, to żelaza się nigdy nie kończy, nie?
Jebaną siekierę, nie? No tutaj co ten... Tego kurwa za chwilę sobie wyekspę.
Mi zaraz trzeci kilo wpadnie z kopania tego jednego złoża.
Nie no, że ty... Idę ci te diamenty tam chopie odłożyć, nie? Na razie i tak nie potrzebuję nic.
Czekaj, nie, ja się zajmuję czymś innym, chodź mi pomóż.
Czekaj, bo ja chopie potrzebuję drewno.
Ej, poda mi ktoś, jeśli ktoś może, podał mi ktoś kordy tego portalu, bo się zgubiłem.
O, ale patyki mój skończyły. O, wróciły patyki. Jej.
Dawidku, jak potrzebujesz patyki, to weź się sam sprzedaj.
Zabawne.
No mnie bawi.
A mam 28 emeraldów, pozdro.
No trzeci kilo mi już padł, kopiąc tą samą,
O, dobra!
żelazo.
Potrzebujemy spawnera pająków. Za 11 nici daje mi emeralda.
Po co?
Słuchaj, były pod nami, ale
Mamy pod...
Mamy tego, ale my mamy...
zniszczyliśmy.
Czekaj, ja nitki gdzieś miałem. Włożyłem chyba nawet do ciebie gdzieś do skrzynki, albo na dół gdzieś do skrzynki. Spoko, ja jeszcze do tego idę się tradować, chopie a już nie mogę za patyki.
Już nie ma? Kurwa, szkoda, bo właśnie przerobiłem drewno na patyki. <laughs>
Właśnie też to zrobiłem!
A to po chuj mi tyle spodni.
Kurwa, ja mam 10 emeraldów, jeszcze kurwa nie wiem, jak ich użyć.
Nie wiem. Dla jaj.
O, to się przyda.
W sensie to jak ktoś mi poda kordy portalu, to mogę wrócić i je oddać, nie?
Dawid, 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 czekaj, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
No, tutaj. Na swoim pokoju, na swojej piętrze byłem.
Patrz, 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 jaką ja mam kurwa moc.
To konia zrobiłeś?
Tak, i ogólnie za chyba minutę będę mógł zrespić kolejnego.
<laughs>
Dziękuję za siodło.
Tych siodeł, chłopie, to tam po skrzynkach jest już dosyć dużo.
No.
Właśnie widziałem. Trzeba się nie obrazić.
Ja myślę, że tutaj na górze będzie ładnie wyglądać taka kopuła, nie?
Się, nie, my tam wieżę chcemy postawić taką.
Taką wieżę!
No.
Mhm.
Jeszcze lepiej.
Ja już mam tam pomysł na to, jak to zrobić.
Może być z kopułą.
Bo tam na górze, żeby była kopuła, nie? Dorobi się tylko dwa jądra po bokach, będzie lepiej.
Nie.
Dwa jądra. Jest. Czemu mnie to nie dziwi? Nie mam przy sobie tych żwirów.
Mnie to nie dziwi, mnie to po prostu załamuje.
Narzekasz.
Ale trzcina, ja pierdolę.
No.
Ale mnie tepnęło, do fuck!
Właśnie, serwer laguje, serwer laguje.
No ja szukam portalu. W netherze.
Ja rejoinuję się, kurwa, na ten serwer.
No i chyba nic nie tak, serwer laguje cały. Coś teraz u mnie już jest git.
Czy któryś z was odkrywa teren?
No, rebeliant w Netherze.
No i... A!
A.
Lawa!
Nie chcę.
Rebeliant, weź umrzyj.
No i bardzo dobrze.
<laughs>
<laughs> Jaki perfect timing!
Uwaga, rebeliant w Netherze z 5 serduszkami maksymalnymi, by the way.
Rebeliant weź umrzyj. No bez jaja, nie?
Serio on ma 5 maksymalne?
Tak, on ma maksymalnie 5 serc.
Kurwa nie, ja idę zrobić, kurwa, idę zrobić łopatę, mam to w piździe, nie?
Straciłem wszystko.
Dobra.
Czekaj, czy moja wędka też jest mini?
Podejrzewałbym, że tak.
Nie, to jest gigantyczne!
Oj, lag jest, lag jest. Nie mogę podnieść.
Ty, ej, Ziemo, gdzie jesteś, Ziemo?
Kurwa, my jesteśmy w bazie, nie?
Właśnie też jestem w bazie, tylko ja was nie widzę.
Oni ciebie powinni nie widzieć.
W jakiej ty jesteś bazie?
O, widzę Dawida, Dawid, Dawid, cześć, Dawid. Ej, no co ty?
<laughs> Ty go zajebałeś z łopaty, nie?
No, kurwa, sorry, myślałem, że to jakiś robak przyszedł, nie?
<laughs>
Dzięki, ja chcę ci coś pokazać tej.
Ej, kurwa, lagi jest, nie?
Mój ten.
Mnie za chwilę
No,
Ale
cofnie, o.
laguje.
lagi, ale lagi.
Zostaw tej, zostaw!
Czekaj, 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 ja ci pokażę moją abilitkę.
No kurwa.
Ale lagi.
Ła!
Ja, ale ladży, kurwa.
Kurwa, mać!
Nie teleportuje, nie? I to nie ten DP-łom.
No, no.
Weź się nie gnębcie Rebelianta po raz kolejny.
A ja to nie było specjalnie.
Wyjebało mnie z serwera jeszcze za to, nie?
Nie, nie wyjebało cię.
To on dostał karmę za nas,
Wyjebało mnie.
Teraz tak.
nie?
Dokładnie.
Źle to robisz, daj sobie do drugiej A w sumie wyjebany, co ja ci będę mówił?
Zginąłem, nie wiem, nawet nie wiem, gdzie ja zginąłem, bo ja u mnie byłem w ogóle gdzie indziej.
Co ty mi kurwa będziesz tam pierdolił?
O, to są moje itemy.
Tutaj zginął. A tylko... Oj, to jest śmieszne, że jak on jest jego item, to on jest taki mały.
Ale patrz na to, patrz na to, patrz.
No.
Zobacz, jak ta wędka jest mała, nie? Patrz, patrz. Puf. To jest kurwa mojej wielkości.
Czekaj, rebeliant, rebeliant. Ja chcę zobaczyć, jaki będzie ten screen po tym. Daj.
Cze, patrz, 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 patrz.
Czekaj. Czekaj, powiedz mi, jak będziesz miał jedno serduszko.
Dawid, spójrz.
Ziomku.
Zejdź ze mnie. Dobra, idę cię zajebać, kurwa, tradycyjną drogą.
Czekaj, czekaj! Stój, stój, stój. Nie, ziemo, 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 stój, stój!
<laughs>
Ziemo!
Czekaj, nie, bo mogę zrobić tak.
Trafiłem w jabłko!
Ła, dobra, starczy.
Trafiłem w jabłko!
Teraz starczy.
Trafiłem w jabłko, chuj człowiek.
Czekaj, czekaj, rebeliant, ja chcę zobaczyć jedną rzecz. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
On chce cię fajerwerką zabić.
No chodź tu, ja chcę zobaczyć, chłopie,
Wypierdalaj od villagera!
Nie, bo mam jestem na strzała.
No właśnie o to chodzi, chodź na chwilę!
Bo chcę zobaczyć, jaki jest tekst po
Nie.
Nie będzie tego.
śmierci.
Nie, ja chcę zobaczyć, jaki będzie tekst po śmierci.
Chodź! Tu jest! Tu jest. A! O, mam jego itemy, kurwa, fuj.
Okej.
Ale to z miecza w ogóle strzelasz te fajerwerki.
No tak, ja z miecza strzelam. Co śmieszne, ten miecz jest niezniszczalny, dopóki nie umrę, to go będę miał.
Aha!
Masz ten?
Aha.
Masz...
Dawid, Dawid, chodź zobaczyć, Dawid. Zobacz, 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 patrz, patrz. Wiesz ten mój mały łuk, nie? Patrz, patrz. Barista. Puf. <laughs>
A pokażę ci magię?
Nie spierdalaj. Taka są zabawa tej.
Patrz, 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 nie, pokażę ci magię.
Nie spierdalaj, nie, idź sobie.
Nie, dobra, jednak mogę ubrać od ogniska. Myślałem, że się będę leczył tak szybko, jak będę dostał obrażenia.
Oddawaj zapalniczkę! <laughs> Teraz się strzeliłem, oddawaj tę zapalniczkę!
A to masz, ja mam swoją w tym.
Ile masz, Dawid, tego flinta?
Po co ci zapalniczka?
Ile masz flinta?
27, 27.
27, daj.
Gdzie wróciłeś? Daj.
Ja się pójdę tradować.
Tam gdzieś leżała, ziomek, no.
I trzymaj to, trzymaj, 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 trzymaj.
Ona jest większa od ciebie, a ty tego nie widzisz.
Trzymaj. Kto mojego konia wypuścił, co?
Chodź tu zobaczyć, ziomo, ziomo, chodź do mnie.
Czekaj, robię kolejnego konia.
Chodź, coś ci pokażę.
<laughs>
Kurwa, Płotka, co ty tam robisz?
Ja nie wiem, skąd ona się tam wzięła, to jest pojebane.
Gdzie ja jestem?
Mamy, chopie, dwa konie w zbroi, dwa bez zbroi, nie?
O.
A to dopiero początek.
Ja sobie ryby łowię.
A to nie jest zły pomysł akurat.
Fishy biznes. Nie wiem, ja próbuję. Ile ten emeraldów zdobyłeś?
Jeden.
I ja miałem 10, ale zginąłem.
Ja pierdolę. No ale Ben jak zwykle trolujesz gierkę.
To
Pytałem, że dostaję
Dokładnie.
się właśnie on jakieś 3-4 razy się pytał, żeby się dali mu kordy, nie?
znowu, kurwa.
Ja bym ci dał, ale jestem kurwa chuj wie gdzie.
No nie mogłem, zajmowałem się bazą, tak? O, te patyki wróciły do sklepu.
Patyki wróciły? Dobra, idę się tradować.
No właśnie się traduję, nie? Rzuć mi, bo ja mam taniej! Ja mam taniej u niego.
Ty masz u niego taniej?
No ja mam 22 patyki z Emeralda, bo ja mam bohatera wioski 2 stałego.
A, bo to jest jego abilitka.
Trzymaj, trzymaj.
Tylko tyle?
No, tylko tyle mamy. Z tych, co były w skrzynce, to tak.
A, <laughs> nieważne, skończyły się.
No właśnie.
A mam 16 tego.
4 emeraldy za buty. Czekaj, trzymaj tego, trzymaj to.
To panowie, to co znowu kampania 3,5?
Co?
Co?
Znowu kampania 3,5?
No chłopie, ja ci już mówiłem 3 i 1/10.
<laughs> W sumie to by się zgadzało na to.
No ta.
Nie wiem, idę kupić, idę wydać emeraldy na biblioteczki. Bo do crafting table nam się przyda.
Oj tak.
Znaczy enchanting table.
Wyłowiłem... Co jest?
I już mam 7.
Czemu tylko jedną rybę?
Panowie, powiem wam tyle.
Wszystkie mi na dół spadły?
Powiem wam tyle. W momencie, w którym ja wrócę, my już nigdy nie będziemy musieli iść do cave'a po żelazo, nie?
To dobrze. Ej, gdzie mam położyć ten enchanting table? To jest pytanie. Czy gdzieś pod ziemią, czy...
No potem ogarnę specjalne miejsce na to.
Ja bym w ogóle, Dawid, zrobił tutaj troszeczkę pod ziemią rzeczy, nie?
Tak, ja bym tutaj dosłownie, chodź do mnie, gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo łowię.
Ej, Dawid, weź tu postaw takie te półpłytki zamiast bloków, bo exp się blokuje.
Daj mi wyłowić jedną rybę. To.
Ja teraz podeszłem i nagle...
Gdzie?
No tu koło tych, patrz. Ja tu podeszłem i dostałem 30 expa, nie? Jak tu podeszłem.
A myślisz, że mnie obchodzi exp za tradowanie?
No dobra, no ale tak czy siak.
Nie. Ja tu chcę u niego wbić kolejną książkę.
No co, czemu narzekasz? Ty będziesz zbierał cały exp.
<laughs> Czekaj, nie ruszaj się.
No Rebeliant, sam to wybrałeś.
Nie.
<laughs>
Ej!
<laughs>
Czekaj, wejdź na konia i bij go po prostu. O ty kutasie mały. Gdzie on jest?
Tutaj uciekł. Najgorsze, że jak kucnie, to nie widać jego tego, name taga.
No.
On tu ma dziurę, on tu może wbiec z powrotem.
Jest.
Ale jakie chowanego zajebiste.
Chowanego kurwa z rebeliantem.
Ty uważaj, bo ja z góry wyskoczę ci podpalę.
Ta. Mam pochodnie. Ej, zdobyłem... Ej, mam skok Salomona.
No bo on kurwa to rzuca. O, wyrzucił mi. <laughs> Chyba siekierę mi wyrzuciłeś w ogóle. Lecimy, gdzie lecimy? Lecimy. Nie ta strona, czekaj tam, chodź.
Lecimy na Szczecin. Lecimy na Tilted Towers.
1000 kratek tylko.
No bo to na konia wezmę.
No.
Bo może trochę wolniej idę, ale żalcia przynajmniej nie zużywam.
Pojechałbym z wami, gdyby nie to, że mnie zabijecie będzie po dropce.
<laughs> No
Pewnie tak.
Jest bardzo, bardzo możliwe.
jak wpadniesz pod konia, to wiesz, koń cię rozjedzie, no.
W sensie, wiesz, chodzi bardziej o to, że w moim wypadku podróżowanie nie ma sensu, bo moja podróż zajmuje trzykrotnie dłużej niż wasza.
Chyba że mi na łeb wejdziesz.
No właśnie, ja tak podróżuję, ale czuję, że mnie zabijecie po drodze.
No chyba, że będziemy na łeb.
No tak.
A, panowie?
No.
Oficjalne głosowanie. Kto jest za Keep Inventory, kto jest za przeciw?
Ale czego?
Keep
Keep
Keep inventory true.
inventory.
Inventory.
Mi obojętnie, nie mój serwer, tak szczerze.
Keep inventory.
Więc ja neutralnie.
Ja jestem za true.
Ja chcę rebeliant, ja chcę, żeby każdy dał opinię.
Ja jestem za.
Ale są 4 osoby! Więc ja daję neutralnie, żeby...
No ale ja nie daję.
A, kurwa. Dobra, co dałeś ty? Speed dałeś za, Dawid?
Ja jestem.
Ja nie powiem ci, bo nie chcę wpływać na twój... Gdzie ty jesteś?
Mi centralnie rzeczywiście obojętnie, czy...
No.
Ja po prostu dalej poszedłem przez rzekę.
Dawid, ja i tak te itemy zdobędę, ja się nie boję, ja się tych itemów nie boję, że je stracę. Nawet zabawnie jest, jak ginę.
No właśnie u mnie jest problem z tymi itemami, bo ja mam Curse of Vanishing, nie?
Je tracę.
Ale mi się wydaje, że ty po prostu nie możesz nikomu tego dać.
Ja, ale speed, speed, speed.
Dobra, dobra, nie, dobra. Moim zdaniem niech będzie, że nie ma Keep Inventory True. Dawid, masz decydujący głos.
Oczywiście, że tak.
No okej, no coś tak czułem.
No, to Keep Inventory.
Dobra, to włączę Keep Inventory.
Dobra,
Bo ja...
Nie, nie mam opaki, no.
bierz tego konia i lecimy, chopie.
Próbuję, tylko on się topi jak kretyn.
No, bardzo możliwe.
Jak ty.
Nie, ja się nie topię, ja po prostu idę na dno.
<laughs> Ja pływam. Ja nie topię, ja pływam.
Ja właśnie nie pływam.
Ej, Ziemo, ty jesteś pewny, że twoja matka nie została przez konia ten teges?
A tylko mam jedną prośbę.
Chyba nie.
<laughs> Chyba nie.
Mam jedną prośbę.
No.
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 Nie używajmy tego Keep Inventory jako sposób na szybkie dostanie się do bazy.
Tak.
Spoko.
Będą od tego Wayne.
To jest pewne.
No, bo to jest główny powód, dla którego nie przyszłam za Keep Inventory, dlatego że każdy po prostu tego używa jako szybki teleport.
No. Nie, nie, nie ma co w taki sposób.
Mhm.
No.
A to, że przypadkowo spadnę z wysokości, to więcej.
A i pamiętajcie, że na chwilę obecną w Netherze nie ma Keep Inventory, bo tam jest osobne, więc póki tam nie wejdę i nic zmienię, to nie ma takiej Inventory.
Tak, ja bym w ogóle zostawił, że tam nie ma Keep Inventory.
Że się tam i tak, i tak kurwa jak zdechniesz, to masz po itemach, więc jaka różnica?
No dobra.
No zależy jak wpadniesz, wiesz.
W Keep Inventory...
Jak daleko będziesz od portalu.
Chcę, jakby... Zostawmy Nether jako nadal ciężkie miejsce i nawet, bo w przyszłym tygodniu może nawet ten.
Dobra.
A, wiecie co, ja bym też poprosił was o to, żeby przez pierwszy tydzień nie robić, nie zbierać Netherite'u.
Okej.
To się lepiej, inaczej tak, to się inaczej, ja
Albo nawet w ogóle.
Kurwa, ja nawet nie wiem, jak się netherite zbiera, o co ci chodzi.
mam, słuchaj, najlepszy.
Łóżkami. <laughs> Łóżkami najlepiej. Czy ty konia zabiłeś?
No właśnie zabijam. Czyli tak se zrest...
Dobra.
Ty gdzie jesteś?
W cave'ie cały czas. Ja cały czas kopię jedną rudę tego. Żelaza.
Cześć, Creeper.
O me.
Creeper. Oh man.
O me.
Czy dwa staki mi starczą na domek?
A co ty domek będziesz budował?
Ja buduję drzewo. <laughs> Z liści, <laughs> wiesz.
Aha.
Bo chciałem zbudować sobie taki malutki domek z tych, nie? Ale nie mogę, bo się coś, ten mod się zjebał.
No.
U mnie to działa, nie? To jest zabawne.
Ciebie to... Czekaj, spróbuję to... Nie.
Czy wy na pewno macie ściągniętego Fabrika, nie Forge'a?
Forge'a.
Forge'a masz ściągniętego?
Forge'a, fabryka. Albo sprawdzę.
To też swoja ciekawość, bo mnie...
Książka jakaś.
Iron.
Water Protection.
Ale to nie ma sensu, dlatego że u nas działało to wczoraj.
Mam dla ciebie Water Protection. Mam dla ciebie Water
No i twój fabryk.
Właśnie wczoraj
Water protection?
I Water Protection masz?
Tak, dla...
Ja to chcę!
Tak.
Mam fabryk, mam fabryk, mam
Ale
Ale nie, bo to
fabryk.
Water Protection jest dla mnie.
na ciebie nie działa. Tak, bo on po prostu dostaje obrażenia od wody, a ty nie.
Tak, ja dostaję obrażenia od wody i to mi zmniejsza obrażenia.
A, okej, dobra, dobra.
Fabryk.
Water Protection, zajebiście.
Bo ja mam Fabrika, nie?
Ja też sprawdziłem, jest fabryk.
Też ma fabryka.
No to...
Czekaj, spróbuję, bo... Czekaj, spróbuję, może to się wcześniej skraszowało, nie? Tylko...
Bo ja widziałem ten twój crafting table.
Ej!
Ja go widziałem normalnie.
Ej! Rebeliant.
Co?
Jakbyś wyłączył na przykład to Dynamic Light.
Dobra, możemy wyjść, mi się wydaje, nie?
Tak. Czekaj.
Mówisz, że ono psuje?
Bo ty, wariat, nie masz Dynamic Light pobranego, co nie?
No nie.
To weź spróbuj wyłączyć Dynamic Light i zobacz, czy będzie działało.
Czekaj, na razie spróbuję, czy ono ogólnie teraz działa, bo jak teraz działa, a ja wyłączę dynamik.
Czemu ty nie bijesz creeperów, ziomo?
Jak się robiło tom? Jak się robiło fajerwerki?
Potrzebujesz gunpowder.
Gunpowder i papier, nie?
Papier, ale nie zużywaj kurwa trzciny, ją trzeba zasadzić.
Wiem, tylko się pytam, jak to zrobić, nie?
No jakoś tak, nie pamiętam dokładnego.
Bo charge były do tych, co wybuchały na końcu, nie?
No.
Okej.
A ich nie chcę, bo się wysadzisz.
No wiem. Mój miecz już taki mi strzela.
To ja też mogę takimi strzelać i co teraz?
No to strzel.
Taka muszę zdobyć kuszę i fajerwerki.
No właśnie, a ja nie potrzebuję kuszy ani fajerwerek.
Niby ta, ale... Po co mi strzelanie fajerwerkami? To też jest dobre pytanie.
Bo zawsze to jest jakiś atak, nie?
To jest jakiś DPS.
No. I się on bardziej odpycha i denerwuje niż rzeczywiście zadaje obrażenia, ale zawsze coś.
A... No. Bo nie jesteś w stanie zone-shotować Pepcia, nie? Taka z ciebie.
Nie wiem, Skilliszu, nie możesz się wspinać ani latać.
Kiedy się nie możesz pływać. <laughs>
<laughs>
<laughs> No, tylko cię tam ma, nie? Że ja się odzywać nie powinienem.
Ja mogę pływać. Mogę pływać łódką. No ogólnie chodź na kordy 0 na 150.
Co to jest za... Co to jest za zamek? Nie, co to jest?
Zamek
To nie jest
O,
zajebiście?
zamek, to jest drewniana budowla z koperowym dachem.
działa!
O kurwa, ciekawe.
Idę ją zlutować.
Wiesz, co jest najlepsze, Pedro? Jest bardzo duża możliwość, że my tam już byliśmy.
Bardzo możliwe, ale ja chcę to ognisko, bo one mnie leczy lepiej, bo jest dusz. I latarnie są dusz.
Nie wydaje mi się, żebyśmy tam byli.
O, no tak. Przecież nic nie zbiorę, kurwa, bo serwer jest zlagowany.
No właśnie tak strasznie zaczęło lagować, nie?
A może reset serwera?
No.
Chcecie zrobić?
No, tylko spróbuję podnieść to ognisko jebane. Dobra, reset.
Dobra.
Tak mi się wydaje.
Kto se zachował łóżko tymi liściami?
To twoje...
Znaczy, mchem.
Wyłączyłem pierdolonego Minecrafta odruchowo.
Rano. Jestem sobie odpalony, by the way.
Serwer już jest odpalony?
No.
Dobra, rzeczywiście.
Dobra. Jest jeszcze trochę żelaza, ale wracam, bo tak szczerze już mam wystarczająco i jeszcze więcej, nie? Więc... Kurwa, tylko jak mam wrócić?
Boże, za dużo koni tutaj jest.
Jak ja mam wrócić?
O Jezu!
Ty, nie mogę z konia zejść. Autentycznie nie mogłem przez chwilę z konia zejść. Taki lag był.
O! No to laguje właśnie, perełkę dwa razy rzuciłem i mi się nie rzuciła do ten. Dopiero po chwili.
Żeby nie lagowało, to my byśmy musieli chłopie serwer kupić, a nie na Aternosie lecieć, nie?
Muszę...
No, ale to... Nie ma hajsu na takie rzeczy chyba.
No nikt.
Datków nie ma.
Dawajcie donaty.
Jakby ze streama były, to wiesz.
No.
Wszystkie pieniądze ze streama lecą na serwer Minecraft.
<laughs> Ja pierdolę, jak ja mam wyjść teraz.
No normalnie. Zacznij się wspinać.
A, to nie ma gdzie się wspinać nawet.
O nie, nie, nie mam tego.
Co?
Nie ma gdzie się wspinać nawet.
Ej, Ziema, masz jedno żelazo?
Nie wiem, weź se zabierz od Dawida ze skrzynki.
Gdzie ma skrzynkę?
Przecież on i tak kurwa nie zauważy, czekaj.
Gdzie on ma skrzynkę?
Chodź na górę.
Niedaleko mojej.
Tutaj.
A to ma... O.
Tutaj miał żelazo, nie ma żelaza. Ha.
Ej, obraź się, jak mu jeden diament zabiorę?
Tak.
Tak. Dlaczego zabrałeś 5 diamentów, co?
Dobra. Ty wziąłeś 5, ja ani nie tego tej.
Ty wziąłeś 5, chłopie. Ja też nie mam.
<laughs> Ja tylko najechałem, on już zabrał.
Nie no, ja zabrałem, nie?
Ja nie mam diamentów, chłopie. Już miałem achievementa.
Nie, no dobra, daj. Ja... Dobra, a rzuć mi jednego. Też miał achievementa.
No nie mam.
Nie, rzuć mi jednego, bo sobie zrobię, użyję sobie chociaż.
O, czekaj, nie do tego biję.
No.
Czekaj, kurwa. Tak.
A, rzuć mi jednego, żebym achievementa miał.
Nie, bo ty już miałeś.
Nie, nie miałem, miałem na innym świecie. Nie mam tutaj.
Pewnie ta.
Ja pierdolę, dużo ich tu jest. Balista! Pum. Pum. Balista.
O co chodzi z tą balistą?
No bo te strzały, jakie wystrzeliwują, są większe ode mnie.
A.
Pedro, mogę zabrać od ciebie te 5 emeraldów?
Ta.
Dobra, dzięki.
Jezu, ta nade mną też jest złoże? Ja pierdolę, ja zapisuję kordy tego, nie? Bo tu jest niekończące się złoże żelaza praktycznie, nie?
Przydałby się taki villager, który za książkę dawałby emeralda, a za emeraldy dawałby bookshelfa, nie?
<laughs> Ta.
Da się to zrobić i to dosyć łatwo, tylko potrzebujemy jeszcze jednego villagera, nie?
Mhm.
O, jak bunek zajebałem tym wszystkim. Kurwa mać.
Mamy chyba 10 siodeł, nie? Ja po prostu chodzę, chopię i przyzywam konie.
<laughs>
Dla jaj.
<laughs> Dla jaj.
No.
Zabijasz im jaja?
Dokładnie.
Masz nożyczki. To było wielkie wybite drzewo, po prostu pałąk do góry, ktoś go zniszczył. Kto to był?
No, ja.
No to był mój domek, no.
<laughs>
Trzeba było zaznaczyć.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, no. Ja zginę przez lagi, ja zginę przez lagi.
Dobra.
Nie dziwię się.
No nie no, pierdolicie. No mnie tu nie ma! Mnie tam nie ma! No, ja tarczę trzymam. Wychuj wyjebane. Dobra.
To nie jest źle, w sumie nie jest źle.
Nieźle jest tragicznie, będzie jeszcze gorzej.
Jej.
Au, au, co mnie bije? Przepraszam bardzo, co mnie bije?
To mnie bije! Co mnie bije? Co mnie kurwa bije? No halo? Excuse me? Excuse moi?
Excuse me, what the fuck.
No co mnie bije? Co jest? Wyjebało mnie. A! Dwa pająki mnie napierdalały, które były 10 km ode mnie.
A, spadłem.
Już działa? Czy dalej ścina?
Co? I no.
Kurde, to Aternos ma chyba problemy.
Tak.
A mówili, zainwestujmy w lepszy serwer. Trzeba było słuchać.
Ale donate'ów nie dostaję, no to co? Co zrobisz?
Nie no, aż tak nie ścina. Przynajmniej nie mnie.
Teraz już nie, bo ty dobiłeś nagle przestało, nie? Znaczy były ścinki pojebane.
To może coś tutaj obok mnie było zbugowane. O, siekiera żelazna, efekt, ten, efficiency 2.
Zacząłem budować, w ogóle Dawid, zacząłem budować już tam w dół.
Okej. No ja zlutuję to i idę do ciebie.
Czułem, że tu jest woda. No ty kurde, nie jebany! Speed mnie odsunął od lądu, nie? Już nigdy więcej się nie wepchnę do wody, jak utkniesz na powierzchni.
6 emeraldów, książki 4. Dobra, ja zone-shotowałem wiedźmę, nie? Kurwa, ile ich to jest? Czemu ja one-shotuję wiedźmę? Ja one-shotuję wiedźmę, to jest pojebane.
Jest na Ja pierdolę, nie, pierdolicie, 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 pierdolicie. Wykopałem się aż w środku oceanu.